Derzeit sind die Proteste der
Protesty niemieckich i europejskich rolników są obecnie na ustach wszystkich.
Deutschen, aber auch europäischen Bauern in aller Munde. Kürzlich die KTV-Sendung Kampf der Bauern
Niedawno nadano program Kla.tv Walka rolników o przetrwanie trafnie podsumowuje, że cięcia rządowe to tylko jedna kropla, która spowodowała przepełnienie beczki ucisku rolników.
dass die Kürzungsmaßnahmen der Regierung nur den Tropfen darstellen, der das Fass der Bauern und überlaufen. Inwiefern die Landwirte durch die Proteste wurden und warum sie in den werden, wird in weiteren
Stopień, w jakim rolnicy zostali wykorzystani przez protesty i dlaczego są przedstawiani w złym świetle przez media głównego nurtu, zostało omówione w innych programach.
Schauen Sie sich
Zapraszamy do regularnego oglądania Kla.tv.
Fakt.
Faktem jest, że ONZ, WHO i WEF wypowiedziały wojnę rolnikom i tradycyjnej żywności.
UNO, WHO und WEF haben den Bauern traditionellen den Krieg angesagt.
Poprzez Agendę 2030, o czym Kla.tv informowała już w kilku programach, celem są w szczególności rolnicy.
Durch ihre Agenda 2030, die KTV Sendungen berichtet, die Landwirte im Besonderen angegangen.
Oto krótkie powtórzenie z programu Oszustwo etykiet Agendy 2030.
Dazu eine Version aus der Sendung Etiketten Agenda 2030.
Cel 2 Agendy 2030 rzekomo to przewiduje: położyć kres głodowi, osiągnąć bezpieczeństwo żywnościowe i lepsze odżywianie oraz promować zrównoważone rolnictwo.
2 der Agenda 2030 sieht angeblich vor, Ernährungssicherheit und Ernährung zu erreichen, sowie eine nachhaltige Landwirtschaft zu fördern.
Można jednak zauważyć, że naturalne rolnictwo na małą skalę jest niszczone, a jednocześnie międzynarodowe korporacje coraz bardziej kontrolują globalną produkcję żywności poprzez rolnictwo przemysłowe, inżynierię genetyczną i agrochemikalia.
Beobachten Sie jedoch, dass die natürliche Landwirtschaft zerstört wird, während gleichzeitig multinationale Konzerne industrielle Landwirtschaft sowie durch Gentechnik und Chemie immer mehr die weltweite Produktion kontrollieren.
Stan rolników, filarów naszego społeczeństwa, jest opłakany, ale nie przez przypadek, jak zobaczycie poniżej, patrząc przez płot.
Der Bauern, Existenzträger unserer Gesellschaft, ist beklagenswert, jedoch aber zufällig, wie Sie im Folgenden mit einem Blick über den Zaun sehen.
Mówiąc dokładniej, los rolników jest ściśle powiązany z losem nas wszystkich.
Genau gesagt steht der Schicksal der Bauern in sehr enger Verflechtung.
Zarys eseju Żywność jako broń autorstwa niezależnego niemieckiego pisarza i dziennikarza Toma Olivera Regenauera pokazuje, w jaki sposób podstawa egzystencji, żywność, była wykorzystywana jako broń przeciwko ludzkości na przestrzeni dziejów i nadal jest używana.
Abriss Nahrung Autoren und Journalisten Tom Oliver Bauer zeigt auf, wie die Existenzgrundlage Nahrung schon in der Geschichte und genauso auch heute als Waffe
gegen die Menschheit eingesetzt wird.
W grudniu 1974 roku Henry Kissinger napisał tajny dokument strategiczny dla Rady Bezpieczeństwa Narodowego Stanów Zjednoczonych. Nosił on biurokratycznie uciążliwy tytuł Wpływ globalnego wzrostu liczby ludności na bezpieczeństwo USA i interesy zagraniczne. Strategia nakreślona przez Kissingera stała się oficjalną wytyczną polityczną prezydenta Geralda Forda w 1975 roku. Wzrost populacji będzie miał poważny wpływ na żywność, czytamy. Kissinger dochodzi do wniosku, że pomoc żywnościowa dla krajów rozwijających się może być zatem powiązana z obowiązkowymi programami sterylizacji lub kwotami redukcji populacji. Ten tok myślenia prowadzi geostratega, który jest na usługach wpływowego klanu Rockefellerów, do moralnego uświadomienia sobie, że w takim scenariuszu żywność staje się skutecznym instrumentem władzy narodowej. Deklaruje on, że żywność jest bronią. Nie jest to jednak nowy pomysł.
Niezależnie od tego, czy chodzi o oblężenie w średniowieczu, czy inflację w dzisiejszych czasach, żywność była bronią od niepamiętnych czasów. Dźwignią wykorzystywaną przez władców do kontrolowania populacji. Ale dzięki szczepionkom mRNA dla zwierząt gospodarskich, genetycznie zmodyfikowanym zarodnikom w celu optymalizacji globalnych łańcuchów dostaw i płatnościom CBDC za wodę, walka o przetrwanie osiąga nowy poziom.
Przykłady z historii.
Grecy oblegli Troję 3000 lat temu w celu jej zagłodzenia. W Irlandii około miliona ludzi, 12% irlandzkiej populacji, zmarło w wyniku Wielkiego Głodu w latach 1845 do 1849, który nie był spowodowany przede wszystkim nieudanymi zbiorami lub nowym rodzajem zarazy ziemniaczanej, ale polityką rządu brytyjskiego w tym czasie, która została skorumpowana przez wysokie finanse i indywidualne grupy interesów. Brytyjska potęga kolonialna była również odpowiedzialna za śmierć nawet 4 milionów Hindusów podczas klęski głodu w Bengalu w 1943 roku zgodnie z badaniem przeprowadzonym przez indyjskich naukowców, którzy przeanalizowali okresy suszy w ciągu ostatnich 150 lat. W czasie II wojny światowej podczas 500-dniowego oblężenia Leningradu zginęło ponad milion ludzi, więcej niż w wyniku wybuchu bomb w Hamburgu, Dreźnie, Tokio, Hiroshimie i Nagasaki razem wziętych. Józef Stalin wykorzystał również swoją władzę, aby rzucić na kolana Ukraińską Socjalistyczną Republikę Radziecką poprzez niedobory żywności. Hołodomor, nazwa nadana głodowi w latach 30. XX wieku, który niektórzy uważają za ludobójstwo, kosztował życie od 3 do 4 milionów ludzi. Kanibalizm nie był rzadkością. Pod rządami Mao Zedonga co najmniej 24 miliony ludzi zmarło z głodu w latach 1958 do 1962. Jego motto brzmiało: lepiej pozwolić połowie ludzi umrzeć, aby druga połowa mogła się najeść dosyta.
Aktualne wydarzenia.
W świetle tej historii naiwnością byłoby zakładać, że żywność nie będzie wykorzystywana jako broń w XXI wieku. Jednak nie z oblężeniem lub zniszczeniem floty wroga, ale z zakłóceniem, sztuczny niedobór, zanieczyszczenie toksynami, dodatki biotechnologiczne, surowce modyfikowane genetycznie i tym podobne. Liczba osób zagrożonych głodem podwoiła się na całym świecie od czasu ogłoszenia pandemii. Blokady związane z koroną i nieurodzaj podczas wojny na Ukrainie spowodowały ogromne zniszczenia zbiorów i luki w dostawach. Wiele rzeczy stało się bardzo drogich, a rodzinne gospodarstwa i małe firmy zbankrutowały.
Rolnicy znajdują się pod tak dużą presją ze względu na zieloną gospodarkę, program zerowej emisji CO2, że nie są w stanie sprostać wymaganiom i rosnącym kosztom i w desperacji wychodzą na ulicę. Mark Rutte wysłał nawet sprzęt wojskowy przeciwko powstaniom rolników. Cały przemysł spożywczy ma zostać przekształcony, a naturalne dodatki będą coraz częściej zastępowane sztucznymi. Najbardziej znanym tego przykładem jest mięso hodowane w laboratoriach. Od wielu lat Bill Gates, obecnie największy właściciel ziemski w USA, a w szczególności Google Ventures, wykazują się wielką energią w tej dziedzinie. Jednocześnie Gates inwestuje duże pieniądze w badania i modyfikacje mikrobiomu, złożonego ekosystemu bakterii, grzybów, archeonów i wirusów, który pod zbiorczym terminem flora jelitowa znacząco kontroluje procesy trawienne i ma duży wpływ na rozwój umysłowy i fizyczny dziecka, zwłaszcza w pierwszym roku życia. Dzięki temu Gates, który nieustannie artykułuje swoje obawy dotyczące przeludnienia, zrozumcie to, aby pomóc dzieciom w krajach rozwijających się. Fakt, że w niedalekiej przyszłości żywność będzie dostarczana z dodatkami mRNA lub RNA, sprawia, że czujemy się jeszcze bardziej zaniepokojeni. Wielcy spekulanci farmaceutyczni, tacy jak Bill Gates, od dawna ogłaszają zamiar dystrybucji tych eksperymentalnych i szkodliwych substancji za pośrednictwem żywności w celu dostarczenia ich osobom, które odmówiły zastrzyków COVID-a. Firmy takie jak Bayer i BioNTech pracują nad szczepionkami mRNA dla zwierząt gospodarskich od ponad 6 lat. Naukowiec i współwynalazca technologii sztucznie generowanego mRNA, Robert W. Malone, wskazał w tym kontekście, że w medycynie weterynaryjnej istnieje jeszcze mniejsza przejrzystość w odniesieniu do procedur testowania i wydawania zezwoleń niż w medycynie ludzkiej. Innymi słowy, ryzyko dla konsumenta końcowego jest prawdopodobnie nawet większe niż w przypadku zastrzyków COVID-a. Kanadyjski rząd oferuje nawet szczegółowy przegląd produktów RNA i DNA używanych w tym kraju na swojej stronie internetowej. Co najmniej kilka z nich jest już w powszechnym użyciu. Tak więc, pomimo wszystkich kontroli faktów, szczepionki oparte na inżynierii genetycznej są już w użyciu. Są one po prostu używane pod innymi etykietami. Wkrótce prawdopodobnie stosowane będą również szczepionki samorozprzestrzeniające się. Szczepionki są podawane tylko kilku nosicielom, którzy działają jako multiplikatory i przekazują informację genetyczną reszcie populacji różnymi drogami transmisji.
Ponadto genetycznie zmodyfikowane zarodniki, bioengineered spores, będą w przyszłości wykorzystywane do kontrolowania globalnych łańcuchów dostaw. Mikroby będą wykorzystywane jako urządzenia śledzące. W przyszłości możliwe będzie śledzenie każdego produktu spożywczego od pola do widelca w ustach. Rekordy danych są przekształcane w DNA, które jest następnie wprowadzane do mikroorganizmów. Mikroorganizmy te mogą być przenoszone na dowolny produkt rolny. Może to być wołowina lub wieprzowina, warzywa, owoce lub zboża. Ten kod kreskowy DNA, jak firma nazywa swoją rzekomą innowację, nie może zostać zniszczony przez ciepło lub zimno ani przez mycie i siekanie produktów. Ponadto produkt zawiera toksyny, które jednak w małych dawkach są uważane za, uwaga, ogólnie nieszkodliwe.
All diese Entwicklungen auf dem Gebiet der Nahrung.
Wszystkie te zmiany w dziedzinie żywności zmieniają ludzki organizm w pole bitwy.
Nahrung kann und wird als Waffe
Ponieważ żywność może i będzie używana jako broń.
oder weniger
Instrument władzy kilku osób w tle.
ist auch die EU jener denn
Oczywiście UE jest również poplecznikiem rządzących, ponieważ jest zaangażowana w regulację prywatnej hodowli zwierząt i chce coraz bardziej utrudniać uprawę własnej żywności.
erschweren.
W Nigerii posuwają się nawet o krok dalej w tym względzie.
Weise weiter.
Ten afrykański kraj jest drugim po Bahamach, który wprowadził pieniądz elektroniczny z banku centralnego o nazwie CBDC.
In Bahamas
W Nigerii woda jest teraz dostępna tylko dla tych, którzy zeskanują swój kod CBDC QR lub RFID.
CBDC bekommt Nigeria nur für seinen R
Jest więc całkiem możliwe, że każdy, kto narzeka na rząd na swoich profilach w mediach społecznościowych połączonych z kontem w banku centralnym, wkrótce pozostanie spragniony lub umrze.
möglich Social Media
W tym miejscu Kla.tv chciałaby wtrącić, cel 6 Agendy 2030 rzekomo ma na celu zapewnienie dostępności i zrównoważonej gospodarki wodnej i sanitarnej dla wszystkich.
An dieser Stelle noch eine Einführung. Das der Agenda 2030 nachhaltige von Wasser für alle zu gewährleisten.
Należy jednak zauważyć, że 90% wody na świecie jest kontrolowane przez szereg międzynarodowych korporacji, które w coraz większym stopniu zamieniają wodę w dobro luksusowe i uniemożliwiają samowystarczalność i niezależność ludności.
Festzustellen ist allerdings, 90% des Wassers eine Reihe multinationaler Konzerne beherrscht, die Wasser und Unabhängigkeit der Bevölkerung verhindern.
Co ciekawe, ten sam symbol jest używany dla Agendy 2030, co dla wielkiego resetu propagowanego przez WEF.
Interessanterweise Symbol verwendet, WWF Reset.
Nie można jednak oczekiwać poprawy tej globalnej sytuacji od samozwańczej elity, takiej jak Światowy Forum Ekonomiczne.
Von einer selbsternannten dem Forum ist keine Verbesserung dieser Weltlage zu erwarten.
Wręcz przeciwnie, ich nowy porządek świata to nic innego jak samowzbogacenie i mania kontroli kilku oligarchów finansowych kosztem ogółu społeczeństwa.
Ganz im Gegenteil. Der neue Weltordnung ist daher nichts anderes als Selbstbereicherung von weniger Finanzoligarchen auf Kosten der Allgemeinheit.
Angesichts der
W świetle tych wydarzeń należy zwrócić uwagę opinii publicznej na tę od dawna planowaną redukcję ludzkości.
diese von langer Hand der Menschheit ans Licht der Öffentlichkeit gerissen.
Oryginalną i nieskróconą wersję esej autorstwa Toma Olivera Regenauera można znaleźć tutaj.
Original von Tom Oliver Regenauer finden Sie unter eingeblendeten.
Udostępnij ten program jak najszerzej.
Streuen Sie, liebe Zuschauer, so brav wie möglich.
I regularnie sprawdzaj kla.tv, aby nie przegapić kontynuacji.
Und schauen Sie regelmäßig bei Kla.TV rein, um die Fortsetzung Kla.TV möchte einen Beitrag, um mehr Licht scheinbar komplizierten Zusammenhänge zu bringen.
Kla.tv będzie na bieżąco, aby rzucić więcej światła na pozornie skomplikowane powiązania.